Cześć, witam. Czy mieliście nieraz takie sytuacje, że musicie podjąć decyzję i ta decyzja <laughs> może wywrócić wam całe wasze życie do góry nogami? <clears throat> No ja mam dzisiaj właśnie podjąć taką decyzję i powiem wam, prawie 2 tygodnie na to, żeby ją podjąć. I nie wiem, czy to robię dobrze, czy robię źle, ale jeśli najgorzej to jest nie podjąć decyzji. I najbardziej dochodzi do mnie to, że nie mogę zagłuszać tego, jaki jestem naprawdę. Nie? Kim jestem. Nie mogę się wstrzymywać na siłę po prostu. To jest jedna rzecz. Druga rzecz to takie dzisiaj miałem, że jakbym był sam, to może byłoby mi lżej i tak dalej. <laughs> Mnie wychodzi na to, że gdybym byłbym sam, to dzisiaj rano leciałbym już do sklepu, a tak to mam wybór. Mogę pojechać do mojego przyjaciela, do Andrzeja, porozmawiać z nim i mam jakiś wybór. Gdybym był sam, podejrzewam, że nie miałbym żadnego wyboru, bo byłbym pił. <laughs> Nic by mnie chyba nie powstrzymało przed tym. Nie? Dlatego założyłem tą grupę Depresanci i jakoś sobie pomagamy, dajemy sobie radę, nie? Mnie nie pomaga, jak ktoś pieje, jak jest pięknie, jak jest wspaniale, nie? Och, jak mi jest dobrze, jak mi jest cudownie, nie? Mnie to nie pomaga. Albo jak ktoś mi daje rady. Zrób to, zrób tamto, nie? Nie lubię tego. Mnie pomaga, jak ktoś się czuje podobnie jak ja i nie potrafi sobie poradzić z tym dniem albo z podjęciem decyzji. Dlatego, kochani, link będzie na końcu tego filmu, w opisie. Dam link do tej grupy. Może lepiej, żeby ta grupa była mała, nie? Jest nas chyba 10 osób teraz.
Ale podobno trzeba pomagać innym. Jeśli są też tacy jak ja, to serdecznie zapraszam na tą grupę, jeśli jesteście gotów pomóc nam i pomóc sobie. I macie takie stany, nie? Nie jesteście piewcami, tylko po prostu mówicie prawdę, tak jak jest, nie? Wszystkiego dobrego, najlepszego dnia. Trzymajcie się, cześć.